Przepraszam Was najmocniej za długi czas oczekiwania. Zapomniałem, że jeszcze wywiad, wywiad miałem, a to się nałożyło. Więc konkretne pytanie do prezydenta miasta Jeleniej Góry. Proszę Państwa, dlaczego konkretne pytanie do prezydenta miasta Jeleniej Góry? Ponieważ pan prezydent miasta Jeleniej Góry, a w szczególności jego rzecznik prasowy, pan Wiklik, odpowiedział gazecie w sprawie, kto gotuje, jak gotuje i za ile gotuje. Poczekajcie, bo tutaj akurat mam problem, mam problem z, z Facebookiem, więc poczekajcie sekundkę, ja spróbuję coś tutaj zrobić. Słaby sygnał. Niemożliwe, żeby był słaby sygnał. Poczekajcie sekundkę. Sprawdzimy. Tu jest. Tu jest. Sygnał jest dobry. Ok. Zakłócają nam, moi drodzy, transmisję. O, zakłócają, wróciliśmy. Jesteśmy też już. Przepraszam najmocniej, ja tu się muszę wpiąć. Czasami tak bywa. Są problemy. Więc pytanie do pana prezydenta Jeleniej Góry w sprawie, w sprawie konkretnej sprawie, ponieważ rzecznik prasowy miasta Jeleniej Góry odpowiedział dla mediów publicznych, że nie finansują oni z, ze środków budżetowych miasta żadnych kwestii związanych z obiadkami dla Ukrainy, że jest to finansowane ze strony rządowej. Więc panie rzeczniku Wiklik i panie prezydencie miasta Jeleniej Góry, pytanie konkretne, konkretne i konkretnej odpowiedzi oczekuję. W jaki sposób zostały wyłonione z ponad stu restauracji trzy restauracje, które gotują obiadki dla obywateli z Ukrainy, a jest to już ponad sześć miesięcy. Dwa. Pytanie, czy restauracja, do której pan chodzi, Marmot, która gotuje też te obiadki, w której pan się stołuje, została wyłoniona w, w formie konkursu, oferty. I teraz konkretne pytanie, czy panie prezydencie Jerzy Łużniak, czy w sprawie związanej z dofinansowaniem, bo ja nie twierdzę, że nie trzeba pomagać, trzeba ludziom pomagać, jeżeli jest taka potrzeba, czy nie można było zastosować kwestii stołówki zbiorczej, powiedzmy, którą by dysponowało miasto, zakupić surowce i czy tym paniusiom z Ukrainy pazury by się po, pobrudziły, gdyby one miały przygotować te obiady w ramach gotowania zbiorowego. Panie prezydencie Jerzy Łużniak, proszę wskazać konkretnie, na której stronie internetowej, w jakiej formule zostały wyłonione restauracje, kto i w jakich wysokościach, które restauracja gotuje i ile środków finansowych zostało z tego przekazane. To, panie prezydencie Jerzy Łużniak, czy to opłaca samorząd, czy to opłaca rząd, nie ma najmniejszego znaczenia, dlatego że rząd to my, ludzie, obywatele, którzy wpłacają na ten rząd pieniądze, na tą złodziejski rząd. Wy w ramach Marcinkowego te pieniądze odprowadzacie do urzędu, do Skarbu Państwa, a Skarb Państwa później daje. Więc ja się pytam, panie Łużniak, proszę nie mamić i nie oszukiwać. Jasno i wyraźnie pytam, w jakich okolicznościach i w jakich formach zostały wyłonione te trzy restauracje z ponad stu restauracji w Jeleniej Górze. Chcę wiedzieć konkretnie i czy nie można było pojechać do polskich rolników, kupić ziemniaki, kupić mięso, kupić warzywa i dać tym paniusiom z Ukrainy, żeby gotowały. Bo nam za granicą, kiedy Polacy wyjeżdżali za granicę, nikt nie przywoził gotowych obiadków, nie gotował obiadków, przywoził ich do domu. No, coś tu chyba śmierdzi w tej całej sytuacji i może pan wyjaśni publicznie, bo już w poniedziałek zawsze są spotkania z prezydentem miasta Jeleniej Góry, to może pan prezydent miasta Jeleniej Góry wyjaśni i pokaże, na której stronie, na B I P-ie, gdzie, w jakiej formule zostały, moi drodzy, wyłonione te trzy restauracje. I czy pan prezydent w jednej z tych restauracji jest notorycznym, stałym klientem ze swoimi poplecznikami z Koalicji Obywatelskiej i konsumuje obiady? I czy te obiady, które konsumuje prezydent, są też wliczane w część, y, która jest płacona za obywateli Ukrainy? Więc proszę odpowiedzieć o konkretne pytania i proszę odpowiedzieć jeszcze na jedno pytanie, panie prezydencie miasta Jeleniej Góry. W jaki sposób na dzień dzisiejszy przygotowane są sztaby kryzysowe i domy starców na wypadek przerwania łańcucha dostaw energii i gazu? To mnie interesuje. Pozdrawiam serdecznie.